Witam, z tej strony Artur Kuk. Dziś zaprezentuję, jak zrobić fit ciasto marchewkowe. Jedziemy? Okej. Fit ciasto marchewkowe rozpoczynamy od tego, że trzy białka ubijamy na sztywną pianę. I okej, może się wyłączyć. Ok, białka zostały ubite na sztywną pianę. Teraz dodajemy osiem łyżeczek cukru trzcinowego i na najmniejszych obrotach miksera miksujemy tylko do połączenia się składników. Ok, i teraz dodajemy jeszcze trzy żółtka i na najmniejszych mi- obrotach miksera miksujemy tylko do połączenia się składników. Ok, i teraz tak, dodajemy tutaj osiem łyżeczek mąki pszennej pełnoziarnistej. Około jedną średnią, około stu czterdziestu gramów marchewki. osiem łyżeczek posiekanych płatków migdałowych. I jedną łyżeczkę proszku do pieczenia. I całość delikatnie, ale dokładnie mieszamy. Teraz gotowe ciasto wykładam do tortownicy wypełnionej papierem do pieczenia. Tortownica osiemnaście centymetrów. Ok, ciasto równomiernie rozprowadzam i wkładam do piekarnika nagrzanego na sto osiemdziesiąt stopni na dwadzieścia pięć minut. Opcja góra-dół. Ok, jesteśmy po dwudziestu pięciu minutach, piekarnik wyłączamy. Ciasto wyjmujemy i uwaga, zrzucamy, żeby nie opadło. I czekamy, aż wystygnie, później kroimy i jemy. Ciasto jest już gotowe, pokrojone, wygląda w ten sposób. Smakuje doskonale. Pozdrawiam, Artur Kuk.